Na ósmym Kongresie Przyszłości w Olsztynie moim i Państwa gościem jest pan Ryszard Kuć, Trójka Nowej Lewicy na Zatorzu.
Tak, tak. E, zwróciłem się do Lewicy, bo od wielu lat w działalności swojej jak gdyby te kwestie so, socjalne jak gdyby i takie, powiedzmy sobie, prawdziwe socjalistyczne gdzieś mi wyświeca, doświecały i wyświecały. Na Zatorzu specyficzna dzielnica, kiedyś uchodząca za jedną z najgorszych i najbardziej niebezpiecznych, aczkolwiek no, skupiająca ludzi, którzy zazwyczaj byli związani jednak z klasą robotniczą. Pochodzę z wielodzietnej rodziny, jak gdyby i te tradycje tak troszeczkę, moje, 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 moja cała rodzina związana jest bardziej właśnie z taką klasą średnią i mniej średnią, bardziej robotniczą. I to wszystko w latach mojej współpracy, przede wszystkim tutaj omen nomen w ratuszu, często miałem tak, taki przydomek i określenie przez moich kolegów z Platformy Obywatelskiej i przez pana prezydenta Grzymowicza, że, że w ogóle powinienem być socjalistą. W szczególności zajmowałem się polityką mieszkaniową, mieszkaniami komunalnymi, bardzo duży wkład wielu ludzi w remont naszego samotniaka, bardzo wiele rzeczy, które wychodziły ponad normy i kanony dokonywania formalności związanych jak gdyby z wysiedleniem tego budynku i potem z przywróceniem go do funkcji, jaka w tej chwili, myślę, służy wielu ludziom i którzy są wdzięczni, że z oczekiwania czteroletniego w jakimś tam zasobie mieszkaniowym, metrażowym w ciągu jednego roku otrzymali mieszkania, tak więc to duże, duże, duże moje osiągnięcie. No i transport, transport, druga linia y, tramwajowa, estakada, której przebieg generalnie w poziomie przebieg torów nie wychodził nam w żaden sposób, tak więc taki pomysł do pana prezydenta i przy akceptacji oczywiście i wyznaczeniu jakiejś kwoty górnej, za którą możemy to wybudować, wybudowaliśmy to. Ja jestem z tego dumny. Naprawdę wygląda to, to fajnie. No cóż, bezpłatne bilety dla młodzieży szkolnej. Jeden z moich pomysłów wyliczony ze ź i d-em i z M P K, przeforsowanym wśród radnych na spotkaniach roboczych i potem na sesji Rady Miasta. Tak więc te kwestie, jeżeli ktoś mnie pyta dlaczego, no to oprócz rzeczy oczywistych, takich Jak start w wyborach na przewodniczącego Platformy, no to, to kolejna rzecz, to jedyna, jedyna chyba formacja, w której, do której mi najbliżej i do której mogę, powiedzmy sobie, wchodząc, spojrzeć swobodnie w lustro i, i się do siebie uśmiechnąć.
To tyle o przeszłości, a teraz o przyszłości chciałbym troszeczkę z panem porozmawiać. Odnośnie transportu i Zatorza. Czy Zatorze potrzebuje w tej chwili trzeciego wiaduktu, trzeciej przeprawy?
Koniecznie. Jest to trochę jak gdyby też i smutne, i niesmutne, bo jak gdyby w pierwszej wersji lokalizacja przedłużenia ulicy Poprzecznej to jest jedyna możliwość i przejście nad torami jakąś estakadą na miarę aglomeracji. Nie mówimy tutaj o, o pójściu w linii prostej, ale systemy warszawskie rolowane, różnego rodzaju rzeczy, które niekoniecznie muszą przebiegać w linii prostej i skierują nas w okolice Leonharda czy ulicy Magazynowej, oczywiście przy na pewno koniecznych jakichś wyburzeniach, ale to rzecz, która bezwzględnie jest tam potrzebna. Smuci mnie to, że za, za, moją, za, za moim przyczynkiem i wielu moich, moich współpracowników opracowaliśmy tam projekt budowy siedmiu budynków komunalnych, jak gdyby z czynszem na wynajem. Ten projekt gdzieś, ta, nie, O T B S, O T B S jak gdyby generalnie mówi się o tym, pan Szewczyk opowiada o tym, że T B S ma się zająć gospodarką budowy mieszkań komunalnych.
Mowa tu o O T B S-ach, tak? Czy nie?
O T B S absolutnie może być wykonawcą, ale przede wszystkim beneficjentem musi być gmina. Gmina może sobie powołać jakąkolwiek spółkę, może to być, nie wiem, zlecić to P W I K, które jest krytykowane co prawda za wiele wydatków na różne inne cele. W każdym razie powstaje jednostka, która buduje takie mieszkania. Może to być O T B S, ale te mieszkania dostają mieszkańcy, którzy są zarejestrowani na liście Z L I B K, czyli Zakładu Budynków i Lokali Komunalnych, i na podstawie jak gdyby ich dochodów, jeszcze w tej chwili chyba obowiązująca ustawa pozwala nam na skorzystanie z tak zwanego funduszu dopłaty do czynszu. Dla województwa warmińsko-mazurskiego, jak dwa lata temu odchodziłem, to było siedem sześćdziesiąt jeden w ustawie i w załączniku do metra kwadratowego. I jak gdyby no to jest taki mieszkanie na wynajem połączone z tym, z tym aspektem komunalnym, to chyba jedno z największych rozwiązań, z tym, że zawsze nas to smuciło i nawet z panią dyrektor Pezowicz, która odpowiadała swego czasu także za ten projekt, zawsze byliśmy przeciwni temu, żeby nie skupiać tego wszystkiego w jednym miejscu, żeby nie tworzyć enklawy biedy, bo wiadomo, że bieda ma to do siebie, że powiedzmy sobie z pokolenia na pokolenie lubi się gdzieś tam za, za, zakorzenić.
Ja co wtorek przyjmowałem ludzi, bo byłem za to odpowiedzialny, tych ludzi, którzy starali się o mieszkania komunalne i powiem szczerze, z przerażeniem jakkolwiek ludzi takich, których znałem, widziałem ich dokumenty i sprawdzałem i było widać, że tych ludzi nie stać i jakkolwiek no, trzeba im pomóc. Pojawiali się ludzie dwudziestokilkuletni, którzy no, w obsesyjny sposób mówili, że pan to w ogóle jest inny niż poprzedni pan prezydent. Wiele, wiele lat temu, który no, był szczodry, jeśli chodzi o takie rzeczy jak przyznawanie mieszkań z własnej puli. No, dziwię się, bo ci młodzi ludzie kompletnie bez żadnych aspiracji mówią, moja mama, mój tata mieszka w mieszkaniu komunalnym, ja też takie chcę. Ja mówię, że no proszę pani, ja pracuję lat trzydzieści kilka i e, najpierw mieszkałem w O T B S-ie, bo mnie nie było stać, ale potem gdzieś pracą i kredytem doszedłem do tego, że coś tam sobie kupiłem. No, wiele osób takich ambicji nie ma i to jak gdyby te skupianie tych, tych ludzi w jednym miejscu absolutnie naganne i wolałbym, żeby ta trzecia przeprawa powstała łącznie z tym rondem, które od dawna zapro-, dawno zaprojektowaliśmy to rondo, które teraz jak gdyby w ramach kampanii wyborczej pan prezydent Grzymowicz foruje jako jakiś tam pomysł nowy. Ten pomysł i jak gdyby projekt ma lat sześć, siedem i jak gdyby został aktywowany, myślę, na potrzeby przede wszystkim akurat tej kampanii wyborczej.
Poza tym to jedna z, o ile mnie pamięć nie myli, to pierwsza od bardzo dawna inwestycja drogowa na Zatorzu, w takim sensu stricte, no, no tym szeroko pojętym Zatorzu mówię.
No tak, jeszcze, je, jeszcze, jeszcze jak gdyby mam pewną zasługę i to muszę tu chylić czoła moim kolegom z kolei, bo przed moim odwołaniem nieszczęście na siatkówce zerwałem ścięgno Achillesa i, i mimo tego e, robiliśmy projekt przebudowy i uaktualnienia przejścia nad torami na Tracku. Hmm, sprzedawany ten projekt jako coś, co ma rozwiązać problem komunikacyjny Zatorza, jest absolutnie nie na miejscu. Jak gdyby celem głównym tego projektu, jak gdyby tego, tego przejścia przede wszystkim jest stworzenie dostępu do drogi publicznej dla działki, która jest atrakcyjną działką, niewykorzystaną, z fatalnym budynkiem dawnego burmistrza i, i dworu i parku Drzymałów. I na pewno ta przeprawa no, pozwoli w jakimś stopniu, dzisiaj o tym wiele mówiono, ale no niestety po wielu latach oddawania od spółki do spółki, od zlibiku do zlibiku własności nad tym budynkiem, gdybyście Państwo pojechali, zrobili zdjęcie, no to nie przystoi to w dwudziestym pierwszym wieku, żeby człowiek, który kiedyś był prekursorem założenia tego miasta, posiadał po sobie pomnik w postaci no, ruiny, kompletnej ruiny. Czas zrobił swoje, ludzie zrobiło, zrobili swoje. Jest na pewno szansa ku temu, żeby te, ta przyszłość tej dzielnicy przemysłowej poprzez ten wiadukt gdzieś tam się wzmocniły, aczkolwiek i jego nośność, i jego gabaryty na pewno nie pozwolą, żeby ciężki transport gdzieś tam zafunkcjonował. A w formule takiej, że ten Track ma być w przyszłości takim, powiedzmy sobie, centrum przemysłowym, no to brak komunikacji wysokotonażowej no nie za bardzo będzie też temu służył, dlatego ta może obwodnica północno-wschodnia Olsztyna rozwiąże to, zobaczymy na jakim etapie, jaki nowy dyrektor Dyrekcji Generalnej Dróg Krajowych i Autostrad w Olsztynie, bo z tego co wiem, to chyba konkurs do tej pory po panu Nicewiczu nie został rozstrzygnięty. To wszystko powoduje, że, że gdzieś tam trzeba na spokojnie spojrzeć na, na tą politykę transportową. Panie i panowie z tej młodej lewicy są na tyle młodzi, że mają otwarte umysły i niekoniecznie to, co kiedyś ktoś im podpowiedział albo sami wymyślili w swojej długiej karierze politycznej, jak to ma w przypadku wielu naszych tutaj, prawda, obecnych i poprzednich prezydentów. No gdzieś trzeba się otworzyć na nowo, to Zatorze absolutnie, jeżeli ma być dalej tak wykorzystywane w formie zapełniania plomb i wszystkiego, co tylko możliwe budynkami, no musi tą sferę transportu rozwiązać na dosyć wysokim poziomie. To, o czym się mówi, o tramwaju i projekcie w ogóle i dokumentach strategicznych, ten przebieg tramwaju jest nieakceptowalny, ten, który znam dla Zatorza i na pewno nikt, kto brał udział przynajmniej w jakichkolwiek konsultacjach, nie poprze projektu takiego przebiegu, tak?
Ryszard Kuć był moim i Państwa gościem. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Bardzo serdecznie.